Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye, no. Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye, no.
O, jaki piękny dzisiaj dzień. Wezmę sobie telefon. O, 7:58. Jeszcze tylko 2 minuty do lekcji. Wejdę już chyba na Classrooma, tak żeby się nie spóźnić. Co to? Nie ma lekcji?
Patryk, co ty robisz w łóżku jeszcze? Ty już dawno powinieneś być w szkole. Chyba lekcje online to się już dawno skończyły.
Co takiego?
Na Classroomie to raczej nikt nie będzie na ciebie czekał.
Proszę, otwórzcie, proszę. Strona 27 z polskiego w ćwiczeń.
Dobrze, no to tak.
Cofnijcie proszę tą całą stronę sami.
Zaczęła się już lekcja.
To już było.
Pani coś tam opowiada, czy też mówi.
Mam nadzieję, że pamiętacie. Doskonale to zrobicie.
A ja chyba sobie posurfuję dzisiaj po internecie.
Prawidłowo oczywiście. A potem sprawdzimy razem.
Sprawdzę social media, może jakiś filmik pooglądam. Dobra myśl. No zobaczę.
Ja nie wierzę. Co ty, dziecko, najlepszego robisz? Kto to widział, żeby na lekcji używać telefonu? Proszę, Patryku, oddaj mi swój telefon.
No proszę pana.
Dostaniesz uwagę za to, że się nie skupiasz na lekcji. Mieliśmy robić stronę 27 z polskiego w ćwiczeniach. Całą.
O nie, no przepraszam, ja zapomniałem, że to nie są już te fajne czasy, w których były zajęcia na komputerach.
Fajne czasy. Bardzo fajnie, Patryku, to nazwałeś. Otwieraj mi książki. Po lekcji dostaniesz telefon. Pogadam z twoimi rodzicami.
Jakie pyszne to drugie śniadanko. Mniam, mniam.
Co ty, Karolu, robisz?
No jem drugie śniadanie.
Przecież nie można w czasie lekcji jeść. Co ty sobie myślisz? To nie jest przerwa, tylko lekcja.
Ale proszę pana, przecież na lekcjach online można było pić.
Pić, a nie jeść. Macie jeszcze 3 minuty, żeby się przygotować na sprawdzian. 3 ostatnie minuty. A co ty robisz?
Ja?
Tak, ty, Karolu.
Kamerka, wyłącz się.
Co ty mówisz? Kamerka, wyłącz się? Dziwne. Przecież jesteśmy w szkole, a nie na lekcjach online. Proszę schować te karteczki, nie można ściągać. Och, nie mam już cierpliwości do tych dzieci. Dzień dobry, drodzy uczniowie.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Proszę, przygotujcie zeszyty.
Proszę, to mój zeszyt.
Dziękuję, możesz już iść do ławki. A co to ma być? Jakaś emotka na środku zeszytu? Proszę do mnie wracać. Proszę mi się z tego wytłumaczyć w ogóle, co to jest za zeszyt, w którym nie ma żadnych linii. Proszę mi się wytłumaczyć to natychmiast.
Mój młodszy kuzyn był u mnie tydzień temu i to narysował. No wie pan, książki, zeszyty były na podłodze, bo podczas zdalnego nauczania tak było wygodniej. Wziął pierwszy lepszy zeszyt, no i widzi pan.
Widzę, widzę. Jak każde dziecko umie kłamać. Widzę tutaj emotkę, tak?
Tak.
I taki zeszyt. Ja mi się wytłumaczysz, że miałeś napisać zadanie, a go nie napisałeś i została tutaj taka emotka. Proszę mi to wyjaśnić natychmiast.
Proszę, siadaj do ostatniej ławki i teraz przepisujesz wszystko po 5 razy.
Cały rok? Po 5 razy?
Nie, nie, nie. Teraz siadasz na sam koniec ławki i przepisujesz to wszystko 5 razy.
O nie.
A jeszcze musisz sobie kupić nowy zeszyt i inny. Bo taki to można wyrzucić do śmieci albo sobie coś porysować. Proszę go wziąć.
Ale się pomyliłem. To miał być na matematykę.
Dobry, Wiktorze.
Dzień dobry, panie Piotrku.
A po co przyniosłeś ten komputer na dzisiejsze zajęcia? Przecież to nie lekcja informatyki, tylko teraz mamy matematykę, a w ogóle mamy komputery szkolne.
A można panu zaufać?
Tak, oczywiście, nie powiem nikomu.
To tak, powiem panu w tajemnicy. Będę hakował system i będzie najdłuższa przerwa w historii szkoły.
Co takiego?
Zostawcie łapkę w górę
Subskrypcję.
i dzwoneczek
Do zobaczenia w następnym
odcineczku. Dziękujemy. Pa!
Pa, pa! Pa!
Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No. Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No.